Hej dziewczyny, to ja Maxi, witam na Stosunkowo i dzisiaj jedziemy z drugą częścią historii mojego życia, można powiedzieć. I porozmawiamy na temat drugiego toksycznego faceta. Tak, byłam w dwóch związkach i obydwa były toksyczne. Mianowicie po moim pierwszym facecie i po pierwszym rozstaniu, to był gdzieś trzeci rok studiów, jakoś tak. Jakoś półtora roku później poznałam tego drugiego faceta. Nie będę Wam mówić o wielu mężczyznach, których poznawałam po drodze, z którymi się gdzieś tam spotkałam. Wiecie, jak w życiu jest, poznajemy różnych ludzi, ale rzeczywiście w takie relacje dłuższe i bardziej na serio wchodzimy nie tak często. Przynajmniej ja nie wchodziłam często. Ten facet po prostu mi się bardzo podobał. Była niesamowita chemia i zapomniałam się. Wtedy jeszcze nie pracowałam nad sobą. Widzicie, jak zerwałam z moim pierwszym facetem, to nie poszłam drogą czytania, regeneracji i szukania odpowiedzi na pytania. Nie, nie, nie. To był czas studiów. Więc zaczęłam imprezować. Zerwałam z facetem i nagle miałam możliwości, których wcześniej nie miałam. Miałam możliwości poznawać ludzi, mogłam wychodzić, mogłam spędzać czas z facetami, z kobietami, nie było kontrolowania, nie było zazdrości, więc przepadłam. I zamiast pójść drogą samorozwoju, poszłam drogą studencką. Także było mnóstwo imprez, wydawania kasy, wakacji w Mielnie i tak dalej, i tak dalej. Tak było. I też dlatego, że nie poświęciłam w ogóle czasu na refleksję. Nie poświęciłam w ogóle czasu na naprawienie tego, co jest we mnie i było. To pojawił się drugi facet. I ta historia jest o tyle gorsza od pierwszej, że ten facet był niebezpieczny. To był facet, który kojarzył mnie z siłowni i pewnego dnia podszedł do mnie w klubie i powiedział mi, że o, to ty jesteś tą dziewczyną, kojarzę cię z siłowni, może byśmy się spotkali. No i tak się zaczęło. Pierwszy znak ostrzegawczy, którego nie zauważyłam. Spóźnił się chyba 20 minut na randkę. Na pierwszą randkę. To już powinien być duży minus, ale ja byłam wtedy wciąż dobrą dziewczyną. Tak jak mówię, nie przerobiłam nic, nie wyciągnęłam lekcji, nie czytałam, nie... Byłam tak naprawdę po toksycznym związku, niby rozumiałam, o co chodzi, ale nie do końca rozumiałam, bo tak jak mówię, najważniejsze jest przepracowanie. Dopóki tego nie zrobisz, to sorry, jesteś w tym samym miejscu. Spóźnił się, nieważne, randka trwała pół godziny, od randki do randki, chemia była niesamowita, więc bardzo szybko ta znajomość przerodziła się w spotykanie praktycznie codziennie. Widzieliśmy się codziennie i cała relacja była krótka, bo ten związek Trwał rok. 3 miesiące pierwsze było w miarę w porządku. Później zaczęły się cyrki. Czyli zaczęło się, kiedy zostawałam na przykład dłużej w pracy, wyślij mi zdjęcie. Wyślij mi zdjęcie, czy jesteś tam, gdzie jesteś. Kiedy ktoś zapytał mnie o drogę, było pytanie, po co rozmawiasz z tym facetem? O co cię pytał? Kiedy spojrzałam się w nie tym kierunku, w którym powinnam była, było pytanie, co? Co? Podoba ci się? Widziałem, jak na niego spojrzałaś. Co sobie pomyślałaś? Co, jara cię? I zaczęło się robić bardzo dziwnie. Zaczęło się też robić bardzo dziwnie pod względem kłamstw, bo ten facet kłamał mnie we wszystkim. Dziewczyny, nie wyobrażacie sobie, jak facet potrafi kłamać. We wszystkim. Jak był na Grunwaldzie, to mówił, że jest na Dominikańskim. Jak był z jakimś kolegą, to mówił, że był z innym kolegą. Jak gdzieś miał jechać coś załatwić, to mówił mi, że musi załatwić coś innego. We wszystkim mnie kłamał. To jest niesłychane. Ja, jak młody pelikan, łykałam wszystko. Bo byłam dobrą, szczerą dziewczyną, która myślała, że wszystko na świecie jest dobre i szczere. Myślałam sobie, że już mam toksyki za sobą, że no czemu miałabym mu nie ufać? To jest mój facet. A poza tym, po co miałbym mnie kłamać w takich pierdołach? Prawda? No przecież to jest logiczne. Zaczęły się dziać różne przeboje też na Facebooku. Zaczęły pisać jakieś dziewczyny, zaczęły być dziwne tłumaczenia. Włamał mi się też do mojego komputera i zaczął mnie wypytywać o jakąś przeszłość. Na przykład pytał o jakiegoś faceta, z którym pisałam 5 lat przed, 10 lat przed, jakieś historię, kim był ten, kim był tamten. No po prostu świr. Totalny świr. Ale wciąż uważałam, że no okej, no może był ciekawy, no kocha mnie, to jest zazdrosny. Serio? Serio? Jeszcze działo się tak, że wszystkim naszym wspólnym znajomym opowiadał historię o nas zupełnie nieprawdziwe. Wszystko obracał kota ogonem. Jak ja rozmawiałam z przyjaciółmi na temat jakiejś tam afery, która między nami była, bo oczywiście były afery i kłótnie, bo zawsze zarzucał mi, że z kimś flirtuję, że z kimś kręcę, że z kimś piszę, że ktoś do mnie napisał, no bo ja też mam znajomych i kolegów sprzed tego związku, więc oni pisali od czasu do czasu, napisali: hej, co słychać, jak się masz? Za każdy jeden SMS była awantura i to nie mała. Dzisiaj wiem, że to było głównie odwracanie uwagi od siebie, bo to on mnie zdradzał, jestem przekonana o tym. Ilość dziewczyn, które do niego pisały na Facebooku i to, jak on wszystko miał gdzieś tam zakamuflowane i hasła i Na pewno mnie zdradzał. I kontrolował wszystko, absolutnie wszystko, co mógł. A ja naiwna oczywiście zostawiałam mu klucze, on mógł zostawać w moim mieszkaniu, ja szłam do pracy z rana, on sobie tam siedział. I wszystko zostało wykorzystane w bardzo, bardzo niedobry dla mnie sposób. I słuchajcie, kiedy już miałam dosyć, ja byłam bardzo zmęczona już tą zazdrością chorobliwą i tym kontrolowaniem, chciałam zerwać. Już miałam po prostu kompletnie dość. Bo to się pogłębiało. To z czasem jest coraz mocniejsze. I tak jak mówię, ja nie mogłam już spojrzeć w nieodpowiednim kierunku, żeby nie było awantury. To mnie zmęczyło, więc powiedziałam dość, basta. No i zaczęło się. Słuchajcie, ten facet płakał, klękał, tak o się wieszał na moich nogach, nie chciał mnie wypuścić. Pod drzwiami od domu miałam zawsze czekoladki, misie, żelki. Miałam list, były albumy ze zdjęciami podpisane. Każdy dzień, wspomnienia, jak było cudownie, jaka jestem przepiękna, kochana. Było nawet wdrapywanie się na mój balkon. Tak, i wyobraźcie sobie, że myłam pewnego dnia naczynia, patrzę w prawo, tam było okno od balkonu i on stoi za tym oknem i patrzy na mnie. To było creepy, oh my god. I zaczął pukać w to okno i mówić: nie bój się, nie bój się, chcę ci tylko złożyć życzenia na Wielkanoc. Proszę cię, wpuść mnie, błagam cię, wpuść mnie, bo nie chcę skakać z balkonu. Oczywiście, że wpuściłam, to był błąd, bo znowu się zaczęło po prostu awanturowanie, proszenie i te same cyrki od nowa. Miałam takie creepy sytuacje. Słuchajcie, ludzie, którzy pracowali w Żabce pod moim mieszkaniem, z którymi miałam oczywiście super klimat, zaczęli mi mówić: pani Maxi, ten pan z tego samochodu, bo już kojarzyli jego samochód, on stoi w krzakach i obserwuje panią całymi dniami. I jeździł za mną autem, wszędzie, gdziekolwiek, on nie pracował. On był bogaty z domu. Także miał czas, żeby mnie śledzić od rana do wieczora. I w nocy prawdopodobnie też. Loko. No psychopata. Psychopata, kompletny psychopata, stalker. Patrzył w moje okna. Ja nie wiedziałam, czy ja mogę w ogóle rozmawiać. Miałam wrażenie, jak gdziekolwiek go spotykałam, a spotykałam go często, bo często wystawał na moim korytarzu i czekał, aż wrócę do domu, żeby ze mną porozmawiać znowu o tym, że musimy do siebie wrócić, bo to jest koniec i to jest przeznaczenie.
To rzucał moimi słowami, tak jakby słyszał, o czym rozmawiam przez telefon ze wszystkimi. To było takie creepy, słuchajcie. Co jeszcze się działo? Wystawał na tym korytarzu, wystawał na balkonie, cały czas prezenty. A jak nie było miło, czyli nie było prezentów, to były awantury i była agresja. On potrafił dzwonić do mnie domofonem do drzwi o każdej porze dnia i nocy. Ja zaczęłam mieć wręcz PTSD, czyli po prostu bać się dźwięku domofonu. W pewnym momencie wyłączyłam domofon. Po prostu nie chciałam słyszeć tego dźwięku, bo na sam dźwięk dostawałam ataku paniki. Autentycznie. On wracał pijany, pod wpływem narkotyków o 5 rano, o 7 rano i straszył mnie. Straszył mnie, że podrzuci mi narkotyki do samochodu i wpakuje mnie do więzienia na całe życie. Straszył mnie, że coś mi zrobi. Był taki moment, że w ogóle nie słuchałam muzyki, jak wychodziłam z domu, bo chciałam słyszeć, czy ktoś z jakiejś strony nie podchodzi do mnie, czy się nie zbliża. Zawsze miałam rękę na gazie łzawiącym, schowaną gdzieś w kieszeni. Słuchajcie, to nie było życie. To było coś strasznego. Ja się bałam o siebie i były też akcje typu zamykanie mnie w domu i chowanie klucza od domu w mikrofalówce, żebym nie mogła wyjść z tego domu. I jakby godzinami maltretowanie mnie pytaniami, co robiłam, gdzie byłam, kogo widziałam, dlaczego, żeby dać mu szansę, że to się poukłada, że musimy sobie wybaczyć. I tak, była też przemoc fizyczna. Nie będę wchodzić w szczegóły, ale była. I w pewnym momencie naprawdę nie wiedziałam, co mam zrobić, bo on nie chciał mi dać odejść. I rozumiem dziewczyny, bo to jest pytanie, które zazwyczaj zadają mi ludzie. Jak możesz mówić, że ktoś ci nie pozwolił odejść? Przecież to jest twoja decyzja. No niby tak, ale jak ktoś ci śledzi, jeździ za tobą autem i cię prześladuje i stoi u ciebie na korytarzu i stoi u ciebie na balkonie, to uwierz mi, jest naprawdę ciężko. Poza tym miałam sytuację, w której próbowałam zadzwonić na policję i wisiałam 20 minut na linii. Nikt nie odebrał. A mój były był za drzwiami. Wiecie, co ktoś może komuś zrobić w 20 minut? Więc te wszystkie niebieskie linie i te wszystkie możliwości, opcje wydawały mi się po prostu mało życiowe, bo on mógłby mi zrobić coś za karę. Wiecie, jak to jest w toksycznych związkach? Zgłaszasz faceta na policję, policja go zabiera, piszą raport, bla, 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 ale ten facet wraca do twojego domu.
Możesz go zawsze spotkać na ulicy. I gdzie wtedy będzie policja i kto Ci pomoże, więc ja wychodziłam z takiego założenia, że nie chcę tego zgłaszać, bo bałam się, cóż mnie czeka w odwecie. No więc taka była historia. Oczywiście zamieszani byli znajomi, którym on opowiadał inną historię niż tak naprawdę było. Ci znajomi byli później przeciwko mnie. Nikt mi nie wierzył, że mój były mnie prześladuje. Ludzie myśleli, że zwariowałam, upadłam na głowę i gadam głupoty. Ludzie mi nie wierzyli, nikt mi nie chciał pomóc. A uwierzcie mi, nie mówiłam tego, dopóki nie byłam naprawdę w sytuacji, w której nie wiedziałam, co mam zrobić. To nie jest rzecz, którą chcę się opowiadać, to nie jest rzecz, którą chcesz się dzielić. Ale w pewnym momencie myślisz sobie, dobra, dla swojego bezpieczeństwa i zdrowia może powinnam powiedzieć, może ktoś mi pomoże. Wtedy odkryłam YouTube'a, wtedy zaczęłam czytać na temat narcyzów, psychopatów, bo chciałam sobie pomóc, nie wiedziałam, co mam zrobić. Wtedy też trafiłam do babki, która jest panią psycholog i jest świetna. I specjalizuje się w dziewczynach z toksycznych okoliczności. Czy to faceci, mężczyźni, czyli partnerzy, czy też rodzina, rodzice. I ta babeczka bardzo mi pomogła. Ona mówiła mi, ona dosłownie zaplanowała ze mną krok po kroku, co mam zrobić, żeby on się odczepił. I to, co zadziałało, zapytała się mnie tylko tyle. Pani Maxi, czy pani ma jakiegoś kolegę, który jest większy, który jest silny, który wygląda groźnie? Jeżeli pani ma takiego kolegę, to niech pani go zabierze na wakacje i niech pani wrzuci zdjęcia na Facebooka, gdzie się da. I dokładnie to zrobiłam. Wzięłam kumpla, wtedy boksowałam, co oczywiście też mojemu temu świrniętemu facetowi się absolutnie nie podobało. On w ogóle nie wyrażał zgody. Ale wzięłam tego kolegę z boksu i pojechaliśmy na wakacje na Fuerteventurę i wrzuciłam rzeczywiście zdjęcia. Słuchajcie, od tego momentu mój były nie pojawił się ani raz na moim korytarzu. Przestał gdzieś tam mnie prześladować. Wiem, że podglądał mnie na pewno online i być może do dzisiaj tak robi. Nie wiem. Nie wnikam. Ale dał mi spokój. W sensie nie śledził mnie. Z czasem zaczęłam czuć się w porządku, przeprowadziłam się. Nie miałam absolutnie kontaktu ze wszystkimi jego znajomymi. Wszystkich jego znajomych zablokowałam wszędzie, gdzie się dało, bo wiem, że on mógłby podglądać mnie z innych kont. Pewnie i tak sobie założył konto i pewnie i tak mnie ogląda i pewnie i tak mnie podgląda.
Nic na to nie mogę poradzić. Cieszę się, że udało mi się z tego związku wykaraskać. I ten związek to też jest coś, za co jestem wdzięczna, bo zaczęłam szukać. I z tego szukania zaczęłam się interesować i zaczęłam się wkręcać bardziej, bardziej, bardziej. I dzisiaj jestem tu i mogę pomóc Wam. Takie historie to są historie, które naprawdę mają miejsce, naprawdę się dzieją. I emocjonalność i chemia powodują, że zawsze usprawiedliwiamy te wszystkie świrnięte czyny i to kontrolowanie chorobliwe, kłamstwa. I dlatego może jestem dzisiaj taka, jaka jestem. Nie ma jednego kłamstwa ze mną, albo nie. Jest jedno kłamstwo i to jest ostatnie kłamstwo. Nie ma drugich szans, bo ten facet to też był facet, który mnie za każdym razem przepraszał. W najpiękniejszy sposób, jaki możecie sobie wyobrazić. Bukiety kwiatów, czekoladki, takie miśki. To nie ma sensu. To jest strata czasu, a jeżeli chodzi o toksycznych ludzi, oni potrafią być niebezpieczni. Tak jak mówię, była przemoc fizyczna. Na szczęście jestem cała zdrowa. Było dziwnie, nie miałam życia, wegetowałam, bałam się. Każdy mój krok to był strach. Sprawdzałam kable w samochodzie przed jazdą, czy przypadkiem hamulce na pewno działają. Także dziewczyny, chora faza. Podsumowując, dopiero drugi raz, jak universe, że tak powiem, wrzucił mnie do maszynki do mielenia <laughs> i miałam bardzo, bardzo ciężki rok. Dopiero wtedy zaczęłam się naprawiać. I zamiast imprezować, i zamiast szukać dystrakcji, zaczęłam czytać, wróciłam do przeszłości, zaczęłam się zastanawiać nad moim brakiem pewności siebie, skąd to się wzięło, dlaczego. Wtedy tak naprawdę rozszyfrowałam zagadkę, że w domu moim za mało było ciepła, za mało było dowartościowania. I dopiero po tym drugim związku zaczęłam się cofać i wszystko prasować. Jak prasować i jak się wyprowadzić z tych wszystkich zakrętów, jak się dowartościować, jak to wszystko, to w następnym odcinku. I dziewczyny, po raz kolejny chcę powiedzieć, że takie rzeczy się zdarzają. Niezależnie od inteligencji, wykształcenia, pochodzenia, pieniędzy. To są emocje. To jest zupełnie odrębna kategoria. To się zdarza, nie przejmujcie się. Najwięksi autorzy książek dotyczących natury ludzkiej też się przyznają, że mają za sobą toksyczne związki, w które się wkręcili.
Tak my działamy, taka jest nasza natura. Emocje jak są wysoko, logika spada bardzo nisko, także nie mam do siebie żalu, ale nigdy więcej sobie na to nie pozwolę. No i zapraszam Was już teraz na kolejny odcinek, czyli jak pożegnać się z przeszłością i nabrać tej pewności siebie, którą powinno się z domu wynieść. To wszystko ode mnie dla Was już niebawem. Tymczasem całuję Was, pozdrawiam, trzymajcie się, cudownego dnia, wieczoru. Mua! Pa, pa!